Cała Polska wstrząśnięta dramatem, który rozegrał się szesnastego września. Julia odebrała sobie życie, a przyczyną tej nieopisanej tragedii był hejt, z którym na co dzień się zmagała. W naszym programie Exlex, który wyjątkowo publikujemy wcześniej, poruszamy niezwykle ważny i aktualny problem mowy nienawiści oraz jej tragicznych skutków. Program poprowadzi adwokat Joanna Frydrykiewicz-Żółcińska. Zapraszam.
Każdy z nas zna pojęcie hejtu internetowego, zwanego również mową nienawiści. Dotyka on nie tylko celebrytów, ale również bliskie nam osoby, a co gorsza nasze dzieci. Według raportu N A S K trzy czwarte uczniów spotkało się z jakąś formą cyberprzemocy, która coraz częściej, niestety, ale kończy się tragicznie. Często ofiarami hejtu stają się także przedsiębiorcy. Czy w kodeksie karnym zostało zdefiniowane takie przestępstwo jak hejt internetowy i czy grozi za jego popełnienie surowa kara? W jaki sposób możemy walczyć z hejtem internetowym? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku Exlex, więc koniecznie zostańcie ze mną do końca oraz wpisujcie własne stanowisko w komentarzach pod tym filmem. W polskim porządku prawnym brak jest przestępstwa określonego mianem hejt internetowy. Biorąc pod uwagę czasy, w których żyjemy, jest to dziwne, nie uważacie? Nie oznacza to jednak, że za popełnienie takich czynów jak zniesławienie, znieważenie, groźby karalne, dyskryminacja nie poniesiemy odpowiedzialności karnej. Z uwagi na to, że mamy do czynienia z przestępstwem internetowym, mogą oczywiście pojawić się już na wstępie problemy chociażby z ustaleniem sprawcy oraz właściwej prokuratury celem złożenia zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Mamy również alternatywny sposób ochrony swojego dobrego imienia na drodze postępowania cywilnego, ale o tym dowiecie się w dalszej części programu. Odpowiedzmy sobie na pytanie, co kryje się pod tymi przestępstwami i jaką drogę prawną obrać. Jeśli ktoś w internecie obraża cię lub poniża w opinii publicznej, narażając na utratę zaufania potrzebnego do wykonywania zawodu lub prowadzenia działalności gospodarczej, wówczas możemy mówić o zniesławieniu. Przestępstwo to zagrożone jest karą grzywny, ograniczenia wolności oraz karą pozbawienia wolności do jednego roku. Czy według Was jest to kara, która odstraszy potencjalnych sprawców? Ściganie tego przestępstwa odbywa się z oskarżenia prywatnego. Zatem co do zasady nie ma co liczyć na to, że prokurator skieruje za ciebie sprawę do sądu. Z aktem oskarżenia występuje w tym przypadku bezpośrednio sam pokrzywdzony, czyli właśnie ty. Warto skorzystać z pomocy prawnika, aby w sposób właściwy przygotował takie pismo w twoim imieniu. Pytanie, co zrobić, jak nie możemy ustalić sprawcy? Istnieje pewne rozwiązanie, dzięki któremu może pomóc nam policja lub prokurator. Zgodnie z kodeksem postępowania karnego w sprawach o przestępstwa ścigane z oskarżenia prywatnego prokurator wszczyna postępowanie albo wstępuje już do wszczętego postępowania, jeżeli wymaga tego ochrona praworządności lub, uwaga, interes społeczny. Kodeks postępowania karnego nie przewiduje jednak definicji takiego interesu społecznego.
Co zatem należy rozumieć przez to pojęcie? Można określić, że jest to taka sytuacja, kiedy sprawca przestępstwa narusza nie tylko interes pokrzywdzonego, ale także interes ogółu społeczeństwa. Oceniając, czy doszło do naruszenia interesu społecznego, należy wziąć pod uwagę między innymi sposób popełnienia przestępstwa i jego okoliczności, na przykład agresywne, wulgarne zachowanie się sprawcy wobec pokrzywdzonego i otoczenia, popełnienie czynu publicznie, w internecie, w celu poniżenia pokrzywdzonego. Uwzględnia się również osobę pokrzywdzonego, na przykład osobę nieporadną, schorowaną, taka, która jest zależna od sprawcy, a także osobę samego sprawcy przestępstwa, na przykład jeżeli jest wielokrotnym recydywistą, współdziała w zorganizowanej grupie przestępczej. W celu zwolnienia administratora lub operatora z tajemnicy telekomunikacyjnej policja zwraca się do prokuratora o objęcie ściganiem z urzędu przestępstwa ściganego z oskarżenia prywatnego. Jeśli prokurator uzna, że przemawia za tym interes społeczny, to obejmie ściganiem i zwolni administratora z zachowania tajemnicy zawodowej. Dowiemy się wówczas, jakie personalia ma nasz sprawca. Nie zniechęcajcie się jednak, jeżeli prokurator odmówi wszczęcia postępowania. Warto rozważyć odwołanie się od tej decyzji do właściwego sądu. W mojej praktyce zawodowej spotkałam się kilkukrotnie z sytuacją, w której dopiero na skutek złożonego przeze mnie w imieniu klienta zażalenia sąd nakazał prokuratorowi ustalenie danych sprawcy domniemanego przestępstwa. Uwaga! Musimy pamiętać o krótkim okresie przedawnienia tego przestępstwa. Jego karalność ustaje z upływem jedynie roku od momentu, w którym pokrzywdzony dowiedział się o osobie sprawcy przestępstwa. Nie później jednak niż z upływem trzech lat od czasu jego popełnienia. Zatem nie mamy zbyt dużo czasu. Kiedy osoba, która dopuszcza się działań zniesławiających, uniknie odpowiedzialności karnej? Zgodnie z kodeksem karnym nie popełnia zniesławienia, kto publicznie podnosi lub rozgłasza prawdziwy zarzut dotyczący postępowania osoby pełniącej funkcję publiczną lub służący obronie społecznie uzasadnionego interesu. A czym różni się przestępstwo zniewagi od zniesławienia? Często te przestępstwa są mylone ze sobą. Zniewaga jest nakierowana na zranienie uczuć danej osoby, a zniesławienie na podważenie jej autorytetu lub zaufania. Pojęcie znieważenia rozumiane jest szeroko. Chodzi tutaj o takie zachowanie, które w sposób demonstracyjny wyraża pogardę. Bez znaczenia jest forma znieważenia. Można znieważyć słowem, pismem, a nawet gestem, w szczególności jeżeli jest on uznawany w danym środowisku za obraźliwy. Ważne jest jedynie to, aby zachowanie sprawcy było obiektywnie uznane za znieważające, na przykład poprzez użycie słów powszechnie uznanych za obraźliwe. W kontekście zniewagi warto dodać, że sąd ma możliwość odstąpienia od wymierzenia sprawcy kary, jeżeli zniewagę wywołało wyzywające zachowanie pokrzywdzonego, tak zwana prowokacja, albo jeżeli pokrzywdzony odpowiedział zniewagą naruszeniem nietykalności cielesnej lub zniewagą wzajemną. Kolejnym przejawem hejtu może być dyskryminacja. Dopuszcza się przestępstwa, kto stosuje przemoc lub groźbę bezprawną wobec grupy osób lub poszczególnej osoby z powodu jej przynależności narodowej i etnicznej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub z powodu jej bezwyznaniowości, Podlega on karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. A czym jest groźba bezprawna, która również może być jednym z rodzajów hejtu internetowego? Zgodnie z kodeksem karnym, kto grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa na jej szkodę lub na szkodę osoby dla niej najbliższej, jeżeli groźba wzbudza uzasadnioną obawę, że będzie spełniona, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Ściganie tego przestępstwa następuje na wniosek pokrzywdzonego, ale jest już prowadzone przez prokuratora. Pokrzywdzony nie występuje tutaj z aktem oskarżenia do sądu, a jedynie może wejść w rolę oskarżyciela posiłkowego, działając obok oskarżyciela publicznego, czyli prokuratora. Do dochodzenia swoich praw możesz skorzystać również z postępowania cywilnego, czyli wytoczenia powództwa o naruszenie dóbr osobistych. Ochronie podlega w szczególności zdrowie, wolność, cześć, swoboda sumienia, nazwisko, pseudonim, wizerunek, tajemnica korespondencji, nietykalność mieszkania. Jeśli twoje dobro osobiste zostało zagrożone, możesz żądać zaniechania naruszeń, chyba że nie jest ono bezprawne. A jeśli doszło już do naruszenia twoich dóbr osobistych, możesz żądać usunięcia jego skutków. Masz prawo również żądać zadośćuczynienia pieniężnego albo zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. Jeżeli wskutek naruszenia dobra osobistego została wyrządzona tobie szkoda majątkowa, możesz żądać jej naprawienia na zasadach ogólnych. Często jednak nie potrafimy samodzielnie ustalić danych sprawcy, aby skierować pozew do sądu. Czy politycy mają zamiar coś zrobić, aby ułatwić walkę z hejtem internetowym? W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zaprezentowali założenia nowej ustawy antyhejterskiej, która ma na celu ograniczenie hejtu skierowanego również przeciwko firmom w internecie. Na skutek wdrożenia nowych przepisów takie działania miałyby stanowić czyn nieuczciwej konkurencji. Operatorzy internetowi mieliby zostać zobowiązani do przechowywania adresów I P użytkowników przez trzy miesiące, a na wniosek osoby pokrzywdzonej przez kolejnych sześć miesięcy. Obecnie administratorzy stron internetowych nie mają takiego obowiązku, co znacząco utrudnia znalezienie sprawców przestępstw popełnianych właśnie w sieci. Zgodnie z projektem ustawy miałaby zostać wprowadzona instytucja tak zwanego ślepego pozwu. Oznacza to, że osoba pokrzywdzona działaniami anonimowego sprawcy internetowego mogłaby złożyć pozew bez podania danych sprawcy, a jedynie wskazując na przykład adres I P jego komputera. Ustalenie sprawcy zostałoby już w gestii sądu. Sąd w terminie siedmiu dni miałby obowiązek wystąpienia do właściwego operatora o udostępnienie danych. Posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni mają zamiar również wprowadzić definicję pojęcia hejtu, czyli mowy nienawiści w internecie, na potrzeby regulacji na poziomie ustawowym. Również mają zamiar wyeliminować zjawisko anonimowego hejtu, Wprowadzić rozwiązania dla pokrzywdzonych w zakresie zabezpieczenia numeru I P sprawcy w celu możliwości dochodzenia swoich praw przed sądem. Mają zamiar również wprowadzić profilaktykę społeczną w zakresie walki z hejtem internetowym poprzez obowiązkową edukację w szkołach oraz kampanie reklamowe. Piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Pamiętajcie proszę o tym, aby nie wydawać samodzielnie wyroku, jak to często bywa, gdy w mediach pojawiają się jakieś szczątkowe informacje, i nie stosować samosądu. Zgodnie z prawem każdego należy uznawać za niewinnego, dopóki nie zostanie jemu udowodniona wina i sąd nie skaże go prawomocnym wyrokiem karnym. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek programu X-Lex na kanale exmiter. Zachęcam do udziału w dyskusji na czacie pod tym właśnie odcinkiem i zadawania mi pytań odnośnie hejtu internetowego. Do zobaczenia.